Potężny kalendarz Yves Saint Laurent. Dajcie znać w ogóle, jak podoba Wam się moje świąteczne oświetlenie. Zaczynamy. Kremowa pomadka czerwona. Kalendarz Many Mornings. Okienko numer 1. Ale ładne! Przesłodka skarpeta z dziadkiem. Z Benefitu. I co tu będzie? Czy to jest mój ulubiony eyeliner w wersji miniaturkowej? Następny kalendarz adwentowy z Revolution. Pierwsze okienko. Mamy gąbeczkę do makijażu. Następny z Douglasa. Uuu, maseczka przyda się, dlatego że ostatnio od Wow Mega. Wow Mega i <laughs> robię tą minę. Wow Mega. I Rocher. Pierwsze okienko mamy tutaj. Kremik do rąk, coś co kocham. Z Bell i tutaj mamy jedynkę. O, to jest po prostu opaska na przykład do robienia makijażu, żeby włosy wam nie wchodziły w twarz. Mega fajnie. I ostatni kalendarz z marki Lumin. I jest to peeling do twarzy. Jeśli chcielibyście takie TikToki codziennie, stawcie serduszko. Wesołych świąt!